Niezwykle aromatyczny musiał być olejek, którym Maria namaszcza dzisiaj Pana Jezusa, skoro święty Jan Ewangelista wspomina o tym, że cały dom napełnił się wonią tego olejku. Olejek korzenny to w ówczesnych czasach jedna z najdroższych perfum przywożona z północnych Indii w szczelnie zamkniętych alabastrowych flakonikach. Olejek w alabastrze był zaplombowany tak szczelnie, że aby się dostać do niego, trzeba było zbić cały flakon. Wartość flakonika to mniej więcej wówczas odpowiednik rocznej pensji robotnika. Sam alabaster, minerał, szlachetna odmiana gipsu, też miał sporą wartość. U Marka i Mateusza Maria namaszcza Panu Jezusowi tylko głowę. U Łukasza i u Jana mowa jest o namaszczeniu nóg. Być może tego olejku było tak dużo, wolno nam tak przypuszczać, wierzę, że spłynął on z głowy Jezusa aż do stóp. Dlatego Judasz mówi o marnotrawstwie. W odpowiedzi Pan Jezus odwołuje się do zwyczaju namaszczenia ciała, całego ciała, na pogrzeb. Zobaczmy, że po zmartwychwstaniu, kiedy kobiety przychodzą do grobu namaścić ciało Pana Jezusa, zastają grób pusty. Namaszczenia dokonała Maria dzisiaj, przed śmiercią Pana. Dlatego być może też ten czyn opisywany jest w czterech Ewangeliach, aż we wszystkich czterech Ewangeliach. Dlaczego jest on tak ważny jeszcze? Przynajmniej z jednego powodu. Bezinteresowna, szczera miłość zawsze znajduje uznanie w Bożych oczach. Pan Bóg lubi się taką miłością posługiwać. Hojna miłość przyniesie owoc, wcześniej czy później, ale na pewno wyda owoc, choćby nie było to zrozumiałe dla innych ludzi. Będziemy sądzeni z takiej właśnie miłości. Maria nie wiedziała jeszcze o zbliżającej się śmierci Pana Jezusa. To, co zrobiła, zrobiła z miłości do Jezusa, z podziękowaniem także za uzdrowienie Łazarza. Sporo było w tym uniżenia na pewno, pokory, takiego zaufania Panu, bo w tamtych czasach jedynie prostytutki, jedynie kobiety lekkich obyczajów pokazywały się publicznie z rozpuszczonymi włosami. A Maria ociera stopy Pana swoimi włosami. Co mogę zrobić dla Pana Jezusa dzisiaj, ja konkretnie, tak osobiście, bezinteresownie, tuż przed Jego męką, przed Jego drogą Paschy, przed śmiercią i zmartwychwstaniem? Może spędzić więcej czasu na adoracji.
Może z większą miłością spróbować popatrzeć na hostię, zakonsekrowaną hostię, zobaczyć Pana Jezusa w drugim człowieku, może bardziej pomodlić się Jego słowem, gruntowniej przygotować się do spowiedzi. Nie wiem, to jest pytanie do każdego z nas, ale spróbujmy dać coś od siebie Panu Jezusowi dzisiaj, najlepiej coś drogocennego. Mój czas, moją uwagę. Panie Jezu, potrzebuję Cię. Czas spędzony z Tobą jest potrzebny przede wszystkim mnie. Pokazuj mi te drogocenne rzeczy w moim myśleniu, w moim działaniu, których boję się jeszcze Tobie oddać, których boję się Tobie powierzyć. Ucz mnie zaufania, bym tak jak Maria odważył się na jeszcze większą bliskość z Tobą, tuż przed Twoją śmiercią, tuż przed Twoim pogrzebem. Amen.